Ostatnio omówiliśmy sobie o tym, dlaczego kupno gotowego plecaka ewakuacyjnego to nie jest najlepszy pomysł. Dlatego dzisiaj opowiemy sobie o tym, w jaki sposób zwykły człowiek dysponujący ograniczonym budżetem może dla siebie taki zestaw ewakuacyjny przygotować. Zatem, bez zbędnego lania wody, jedziemy z tematem. Lekka kurtka przeciwdeszczowa, marszowy zapas kalorii, bungee kordy, pokrowiec na okulary, podróżny zestaw higieniczny. Tutaj widzimy żel do odkażania, nawilżane chusteczki, zwykłe chusteczki, szmatki do okularów, waciki z alkoholem, kubek stalowy, bardzo ważna rzecz, czyli woda, środek na komary i kleszcze, powerbank i ładowarka do telefonu. Zawsze można mieć ze sobą takie radyjko. Zapas jedzenia, pięć tysięcy kalorii, kamizelka odblaskowa, łom, nóż, tabletki do oczyszczania wody, ocieplacz w postaci polaru, ciuchy termoaktywne, skarpety, koszulki, takie tam rzeczy, zapasowe spodnie, czapka i rękawiczki, zwykły polarowy kocyk, jakieś tam dwa metry długości. Kolejna rzecz, czyli worki, tutaj mam akurat takie, mapa, czyli kompas mapowy, płytkowy, zwykła taka apteczka turystyczna, czy też samochodowa, szalobajera, szerokominiarka, latarka, bez latarki ani rusz, mydło, pastę do zębów, szczotkę, jakiś, jakąś maszynkę do golenia, taki mały ręczniczek z mikrofibry, przydatne narzędzie, kombinerki, mała praktyczna kuchenka na paliwo stałe, z samym takim paliwem stałym, łyżka, folia N R C, zapasowe baterie do latarek, szpulkę nici, kilka takich tak zwanych trytek, zapasowa łyżka, jakiś tam notes do zapisywania ważnych informacji, kawałek sznurka, kolejny kawałek sznurka, taśma izolacyjna, kolejna zapalniczka, jedna jest w spodniach, druga jest tutaj owinięta taśmą typu duct tape i długopis oraz ołówek. No i widzicie, w takim małym plecaczku jak tutaj znalazła się taka wielka góra rzeczy, nie? Teraz muszę to wszystko jeszcze raz spakować do środka. Ech.